Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo belgijskie z browaru Brouwerij De Halve Maan. Straffe Hendrik Brugse Quadrupel Beer. jedenaście stopni. E, <clears throat> Tak, jedenaście stopni ma. jedenaście procent alkoholu. Mała butelka zero trzydzieści trzy. <clears throat> No ale jak macie takie mocne piwo, to uf, pół litra byłoby ciężko wypić, prawda? Chociażby się dało. Skład. Woda, jęczmień, słód, drożdże, chmiele i cukier. Oczywiście ma znaczek poprawności <laughs> geograficznej belgijskiej. Przez pięć pokoleń zarówno najstarszy syn rodziny piwowarskiej, <clears throat> jak i piwa były nazywane Hein albo Henryk. <clears throat> Okej, dlatego taka nazwa, Henryk. I to piwo jest uwarzone zgodnie z tradycyjną e, rodzinną recepturą. Najstarszy quadrupel. Okej. Okay. The Halve Maan Brewery, które jest zlokalizowane w historycznym sercu Brugi od tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku. No i oni jeszcze zrobili, by transportować to piwo, trzy przecinek dwa kilometrowy rurociąg podziemny jako pierwsi na świecie. E, Piwo tradycyjnie fermentacji wysokiej i refermentowane w butelce. No i jest tam jakiś ciupeńki osad.
Okej, okej. No jest troszkę błotka. Kapselek oczywiście z półksiężycem. Fajna morda tutaj. No i piwo, jak się weźmie pod lampkę, jest rubinowe. Takie bardzo ciemno-rubinowe, teraz jest bardzo zamglone, <clears throat> no bo jest cały, cały ten osad z dna. Piana niezbyt aż taka duża. No. E, no i widzicie taki <clears throat> lekko żółtawy, kremowy kolor. Tu już zdążyła opaść, ale <clears throat> zaczynają się szybko tworzyć e, średnie pęcherze. No i za-, zapada się troszeczkę, ale jak widzicie, <clears throat> ciągle się utrzymuje. Może dzięki tej właśnie refermentacji. <clears throat> Aromat jest słodowy, chlebowy, taka e, przypalona skórka od chleba, e, trochę suszonych owoców, może jakieś daktyle nawet, <clears throat> figi, e, nieco lukrecji, no i nieco takiego, wiecie, <clears throat> lekko likierowatego alkoholu, ale on tylko dodaje, e, jakby łączy te wszystkie smaki w jedną całość. E, no i jest to bardzo przyjemna e, woń. <clears throat> Miła, zapraszająca. Wobec tego spróbujmy. Wasze zdrowie. <clears throat> Po pierwsze, od razu w ustach tworzy się taka piękna, delikatna, kremowa piana. Piwo jest <clears throat> wysmuklone przez ten cukier. Nie jest ciężkie. Oczywiście wiadomo, że jest pełne, pełne smaku, e, bogate, ale nie jest tak ciężkie, jakbyśmy myśleli, że przy jedenastu procentach. E, bardzo fajne. Też takie chlebowe trochę, przypalane. E, trochę karmelu. Sporo takich właśnie suszonych owoców różnych. No i <clears throat> później jest jeszcze goryczka z lekkim takim rozgrzewaniem w przełyku, co jak na jedenaście procent jest dobrym osiągnięciem. E, ten alkohol po prostu tutaj <clears throat> dodaje wartości, a nie stanowi i taką, wiecie, niechcianą yy, nutę. E, to wszystko tutaj pasuje. E, jest nieco lukrecji, Ziołowe akcenty, trochę palone, tak właśnie ta przepalona skórka od chleba jest. No i ta owocowość, ta owocowość i to wysmuklenie przez dodanie cukru dało właśnie niesamowitą pijalność. To piwo jest niesamowicie niebezpieczne, bo ono się pije z niezwykłą przyjemnością. Chcecie wziąć następny łyk i następny i następny. No a jedenaście procent to jednak e, da znać o sobie dosyć szybko. Także piwo jest pięknie zrobione, e, wysublimowane, e, z bogactwem smaku i aromatu. No i ten alkohol też dodaje e, do tego e, swoje. Także zdecydowanie warto spróbować. Bardzo przyjemne, niesamowicie pijalne. E, fajne odczucia w ustach. Dobre piwo, zdecydowanie dobre. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji, no przynajmniej mam taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!